Firma Wurth prezentuje Państwu zupełnie wyjątkowe taśmy naprawcze, niezbędne w trudnych sytuacjach, zarówno w firmie, jak i w domu. Uszkodzone rury, przewody elastyczne możemy natychmiast perfekcyjnie uszczelnić przy użyciu tych taśm naprawczych firmy Wurth. Nawet elastyczne przewody o różnej średnicy można trwale ze sobą połączyć. Rękojeści narzędzi pokryte tą taśmą stają się poręczne i wygodne w użyciu. Nawet pęknięcia i złamania przewodów, które znajdują się pod wodą, można skutecznie bez problemu usunąć. Taśma do szybkiej naprawy Wurth jest szczególnie odporna na intensywne działania ciepła i zimna. Posługiwanie się taśmą jest bardzo proste. Odwijamy z rolki potrzebny odcinek taśmy, a następnie usuwamy z niej folię ochronną. Nie ma znaczenia, którą stroną taśmę będziemy nawijać, gdyż taśma nie posiada kleju. W czasie nawijania taśmy należy zwrócić uwagę na odpowiednie jej naciągnięcie, gdyż uszczelniany element instalacji znajduje się pod ciśnieniem. Po zamontowaniu taśma ulega wulkanizacji, co zapewnia absolutną szczelność połączenia, nawet do ośmiu bar. W celu usunięcia taśmy naprawczej najlepiej przeciąć ją wzdłuż nożem. Taśma do szybkich napraw Wurth jest doskonałą pomocą w usuwaniu uszkodzeń oraz uszczelnianiu. I co jest bardzo ważne, nie pozostawia śladów po usunięciu. Zapraszamy do współpracy.